Witam, witam wszystkie kryptoświry. Słuchajcie, pokażę Wam, w jaki sposób dokupić kolejny NFT. Ja w tym przypadku kupuję token rangi RAR, czyli ten najwyższy w chwili obecnej dostępny, z racji tego, że jest on najbardziej opłacalny, z racji tego, że płacimy tutaj tylko 45% naszych nagród, które idzie bezpośrednio na wyżywienie naszego zwierzaka. Kupujemy, ja w tym przypadku randomizuję sobie tego NFT-ka. Nie chce mi się wybierać konkretnej postaci. Wyszedł nam kucyk. Zaraz zobaczymy, co to za kucyk. Pewnie wyjdzie My Little Pony. Czekamy, czekamy. Trochę długo to trwa. Pyk. No i mamy, słuchajcie, cztery kucyki, które możemy sobie wziąć. No ja wezmę sobie tego w okularach. Wygląda najbardziej zacnie. Nazwę damy sobie kasztan, bo wygląda jak kasztan. I lecimy dalej, potwierdzamy transakcję. Koszt 2,19 BNB, czyli 570 dolarów. Taka jest wartość tego NFT. I będzie on mi generować kolejne 30 dolarów, ponad 30 dolarów dziennie do łącznego zysku, który mam w tej chwili. Czyli razem już będzie w okolicy 80 dolarów dniówki. W tej chwili czekam na odblokowanie kolejnych poziomów NFT po to, żeby dojść do rangi Diamond, która będzie pobierać tylko i wyłącznie 15% w koszty związane z wyżywieniem. Tak więc tak wygląda proces kupowania tokenów NFT. Trzymajcie się, hej!